Cześć wszystkim, jestem Rawi. Chciałem wam y, przedstawić poradnik, jak bezpiecznie przetrwać noc w Minecrafcie. To jest dobra, zaczynamy. Zagram na nowo stworzonym świecie. Dobra, nam się tworzy nowa mapka, wszystko. Okej, o fajnie nawet. Zima, jest śnieg. Jest góra. Więc tak, na początek... Yy, no fajnie wodospad się tworzył. Więc tak, na początek zetniemy yy, drzewo. No, zbieramy z około dziesięciu kawałków drewna. Jak ktoś chce, może więcej sobie tego, yy, tego yy, drewna na ten naciąć, ale nie wystarczy dziesięć kawałków. Zetnę jeszcze kawałek, dokąd da radę. Okej, w porządku. Będziemy się poszukać jakiejś kryjówki. Właśnie stworzymy. Podstawowym surowcem jest drewno. No i węgiel oczywiście, aby stworzyć pochodnie. Nam się w domku potwornie zrespiły. To żebyśmy tak w jaskini nie włazili głęboko, też może coś tam być. Fajny kanion. Dolina taka. O, tu mamy węgiel. Pewnie za dobrze nie widzicie, to zbyt dobrze go nie widzę, ale... W takim razie zrobimy deski ze wszystkiego drewna. I troszkę patyków. Około dwudziestu nam wystarczy. Teraz zrobimy stół do craftingu. I pokażę wam, jak robić różne narzędzia. W ten sposób robimy toporek, i kilof i motyka, jeszcze łopatę w ten sposób. Ok, czyli ja zrobię sobie jeden kilof.
Wydobędę sobie trochę węgla. I oświetlę lepiej tą grotę, żeby nic tam mnie nie zaatakowało. O, pochodnie robię w ten sposób. Węgiel na górze, yy, patyki na dole. Ups, wyleciały trochę. Ale to nic się nie stało. Żeby nic nam tu nie wyskoczyło tylko z tej groty. Nie, ona jest dosyć mała. Tam coś tylko może wyjść. Jakiś creeper, że na mnie wyskoczył. No to więc tak, zbieramy węgiel, abyśmy go mieli trochę. Ups. Szybko zbiorę jeszcze ten węgiel i spadam stąd. Okej, pochodnie wezmę też. Bo mało mam pochodni. Mało węgla na tym poziomie teraz. O, tu jeszcze był węgiel z wierzchu. Ale nie zauważyłem. Ja zrobię cięcie, zbiorę ten węgiel i zaraz wracam. Więc zebrałem ten węgiel, już jestem z powrotem. Teraz poszukam jakiejś kryjówki. Możemy tutaj w skale nawet gdzieś zrobić. Chyba że wrócimy z powrotem gdzieś tam w stronę respa. Tędy przyjdziemy bodajże. Tak. Pójdziemy w stronę respa i gdzieś tutaj zrobimy. Żebyśmy się nie... Żebyśmy nie zabłądzili po prostu, jak byśmy zginęli. Tylko wodospadu był gdzieś resp nasz. Tylko wodospadu postawimy sobie taki prowizoryczny domek. To znaczy wkopiemy się w skałę. Na razie zbyt nie mamy dużo materiałów na budowę domu. Ok, boksa na razie postawię tutaj. Zrobię y, pochodnie jeszcze. Starczy nam z około dwudziestu do dwudziestu czterech. Zrobię sobie łopatę, żeby było szybciej. O, kamienną. Możemy robić narzędzia kamienne, drewniane, złote, żelazne i diamentowe. Diamenty mają najmocniejszą wytrzymałość, są po prostu naj, naj, najdłużej można nimi je używać. To kopiemy.
Taka grotka na razie mi wystarczy. Ok, teraz zrobię drzwi. Pokażę wam, jak się robi drzwi. Mi się robiło to właśnie w taki sposób, zapamiętajcie sobie. I drzwi wstawiamy prawym przyciskiem myszy, klikając na klocek yy, na dole, gdzie chcemy wstawić drzwi. Wybiorę moje pudełko, wstawię w środek. I to już będzie koniec poradnika. No więc tak, to już będzie koniec poradnika. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się poradnik podobał. To mój pierwszy poradnik, więc proszę o wyrozumiałość. To dzięki, cześć.